Cały świat na chwilę zamilkł. W Jerozolimie odbyła się dyskretna ceremonia, bez kamer wielkich mediów. Nieliczni, którzy wiedzieli o tym wydarzeniu, nie mogli uwierzyć w to, co widzieli. Postać ubrana w szaty kapłańskie, ozdobiona starożytnymi symbolami, została przedstawiona przed niewielką grupą. Grupą, która, jak twierdzi, ma tysiącletnią misję przygotować scenę dla przyjścia Mesjasza. Imię nie zostało publicznie ujawnione, ale tytuł, owszem, Najwyższy Kapłan. Po raz pierwszy od 2000 lat Izrael oficjalnie uznał nowego Najwyższego Kapłana. I najbardziej przerażające nie jest samo to wydarzenie, ale to, co ono oznacza. Imię tej postaci może być ukryte, ale proroctwo, ono jest zapisane. W księdze Daniela w rozdziale 9 coś zostało zapowiedziane wieki przed zniszczeniem świątyni. Daniel widział, jak czas się kurczy, widział księcia, który powstaje, zawiera sojusze, a potem łamie pakty. Widział odbudowę świątyni i widział coś więcej. Ohydę spustoszenia wzniesioną w miejscu świętym, jakby sama świętość została zbezczeszczona. Ale aby to wszystko się wydarzyło, coś musi istnieć, świątynia. A aby świątynia została odbudowana, potrzebny jest kapłan, nie byle jaki. Taki, który ma krew Arona z rodu Lewiego. I on teraz istnieje. I został namaszczony. Dlatego mówię ci, to, co dzieje się w Izraelu, to więcej niż polityka. To więcej niż religia. To proroctwo w ruchu. Możesz myśleć, że to wszystko zbieg okoliczności, ale szczegóły układają się jak elementy układanki, która zamyka się przed naszymi oczami. Nie chodzi tylko o mianowanie kapłana. Chodzi o aktywację procesu, planu, który od dekad budują grupy określające się jako spadkobiercy kapłaństwa lewickiego. Ludzie, którzy wierzą, że są powołani do przywrócenia kultu na górze Moria. I to nie jest teoria spiskowa. Oni już mają wszystkie utensylia, złotą menorę, miednicę, instrumenty muzyczne, szaty, ołtarz, zwierzęta. A teraz kapłana. Brakuje tylko miejsca. Ale zanim opowiem ci, co robią z tym nowym kapłanem, chcę, abyś na chwilę się zatrzymał i zastanowił, czy jesteś gotowy na to, co nadchodzi? Czy twoja wiara jest ugruntowana? Bo jeśli to wszystko naprawdę dzieje się zgodnie z proroctwem, nie ma już czasu na rozproszenia. Zegar profetyczny tyka. A jeśli czujesz, że ta wiadomość cię budzi, zasubskrybuj teraz kanał i włącz powiadomienia.
Bo tutaj każdego dnia tłumaczymy duchowe znaki czasów, w których żyjemy, z głębią, prawdą i oddaniem słowu. A teraz weź głęboki oddech, bo to, co zaraz usłyszysz, może zapierać dech w piersiach. Nowy najwyższy kapłan został dyskretnie przedstawiony przez Instytut Świątyni, organizację z siedzibą w Jerozolimie, która od lat poświęca się odbudowie trzeciej świątyni. Oni nie czekają na znak z nieba. Działają. Wyszkolili dziesiątki lewitów, przeprowadzili symulację ofiar, odtworzyli święte utensylia na podstawie instrukcji z Księgi Wyjścia i Kapłańskiej. A teraz zrobili krok, którego nikt nie spodziewał się tak szybko. Mianowali tego, który będzie odpowiedzialny za codzienne ofiary, te same, które Daniel widział jako przerwane przed wielkim uciskiem. Dla wielu ortodoksyjnych Żydów ten krok był nieunikniony. Od czasu powstania państwa Izrael w 1948 roku istnieje ciche napięcie między świecką strukturą kraju a religijnymi tęsknotami, które nigdy nie zniknęły. W 1967 roku Izrael odzyskał kontrolę nad wschodnią Jerozolimą, w tym nad Górą Świątynną. Ale aby uniknąć wojny religijnej, pozwolono, by miejsce to pozostało pod administracją islamską. To się nigdy nie zmieniło. Jednak w kulisach grupy popierające odbudowę świątyni nadal pracowały, a nowy kapłan nie jest symboliczną figurą. Brał już udział w rzeczywistych próbach ofiar, nosił święte szaty, wykonywał rytuały. W alternatywnych miejscach, to prawda, ale wszystko zgodnie z Torą. Możesz pomyśleć, ale to nie wpływa na moje życie. I tu wielu się myli, bo proroctwa nie zostały dane tylko Żydom, zostały dane ludowi Bożemu. A Jezus powiedział jasno, gdy ujrzycie ohydę spustoszenia, o której mówił prorok Daniel, stojącą w miejscu świętym, kto czyta, niech rozumie, wtedy niech ci, którzy są w Judei, uciekają w góry. Mateusz 24:15. Jezus nie powiedział, jeśli to się stanie. Powiedział, kiedy. Innymi słowy, plan jest nakreślony, a obecne wydarzenia układają każdy element potrzebny do rozpoczęcia ostatniego tygodnia Daniela. A wiesz, co będzie przed tym? Traktat pokojowy, sojusz, porozumienie z wieloma narodami. To jest w Daniela 9:27. A ten, kto zawrze to porozumienie, będzie przywódcą, który potem złamie ten pakt w połowie tygodnia. Wielu uczonych uważa, że to odniesienie do Antychrysta. I co ciekawe, obecnie rośnie międzynarodowa presja na rozwiązanie konfliktu na Bliskim Wschodzie. Stany Zjednoczone, ONZ, Unia Europejska, wszyscy proponują plany pokojowe, ale prawdziwy pokój nadejdzie tylko z księciem pokoju. Do tego czasu wszystko będzie tymczasowe, wszystko będzie przygotowaniem. A oto coś jeszcze bardziej niepokojącego. Wielu religijnych Żydów nie czeka na Jezusa, oczekują innego Mesjasza, przywódcy politycznego, silnego, mądrego, który przyniesie pokój i umożliwi odbudowę świątyni. Wierzą, że przyjdzie wkrótce. Kiedy ten człowiek się pojawi, będzie witany jako Zbawiciel, zostanie przyjęty w świątyni i będzie jedynym z autorytetem, by przerwać codzienne ofiary. Dokładnie tak, jak prorokował Daniel. Dlatego to wszystko ma znaczenie. Dlatego musimy być czujni, bo scena jest przygotowywana. A gdy kurtyna się podniesie, świat zobaczy nie tylko przedstawienie, ale dosłowne spełnienie najbardziej przerażających słów Pisma. Podczas gdy świat rozprasza się wojnami, polityką i rozrywką, prawdziwe kamienie milowe historii są stawiane przed naszymi oczami. A jeśli chcesz rozpoznać czas, jeśli chcesz zrozumieć znaki, musisz patrzeć na Jerozolimę, bo tam wszystko się zaczęło i tam wszystko się zakończy. Ale dlaczego postać Najwyższego Kapłana jest tak kluczowa w profetycznym kontekście Daniela i Apokalipsy? Aby to zrozumieć, musimy cofnąć się w czasie do dni Starego Testamentu. Najwyższy kapłan był jedyną osobą upoważnioną do wejścia do Świętego Świętych, najświętszego miejsca w świątyni, raz w roku, w dniu pojednania, Jom Kippur. Był pośrednikiem między ludem a Bogiem. Jego rola nie była symboliczna, była kluczowa. Gdy świątynia została zniszczona, urząd ten zakończył się, a wraz z nim ustały codzienne ofiary. Przez 2000 lat w Izraelu nie było najwyższego kapłana, ale teraz ta granica została przekroczona. To, co czyni ten moment jeszcze bardziej znaczącym, to fakt, że namaszczając nowego najwyższego kapłana, Izrael niejako uznaje, że przygotowuje się do przywrócenia kultu w świątyni. To nie jest tylko tradycja religijna, to aktywacja profetyczna. Bo, jak widzieliśmy, aby Antychryst zbezcześcił sanktuarium, sanktuarium musi istnieć. Aby przerwał ofiary, one muszą się odbywać. A aby to było możliwe, ktoś musi prowadzić tę restaurację. Imię tej osoby może nie znajdować się w gazetach, ale jej funkcja jest w piśmie. I jeszcze jedno.
Czy wiedziałeś, że Instytut Świątyni ma już stado czerwonych jałówek gotowych do ofiary oczyszczenia opisanej w Księdze Liczb 19? Te jałówki są niezwykle rzadkie. Muszą być całkowicie czerwone, bez ani jednego włosa innego koloru, bez skazy, bez znaków. Przez wieki nikt nie znalazł ani jednej. Ale teraz, we współpracy z hodowcami ze Stanów Zjednoczonych, do Izraela wysłano 5 jałówek spełniających wszystkie kryteria, a według rabinów jedna z nich jest już gotowa do ofiary. Oznacza to, że w praktyce nic już nie stoi na przeszkodzie ponownemu rozpoczęciu kultu lewickiego poza miejscem. I tu dochodzimy do jednego z najdelikatniejszych punktów proroctwa Góry Świątynnej. Dziś miejsce, w którym świątynia powinna zostać odbudowana, jest zajęte przez meczet Al-Aqsa i kopułę na skale, dwa najświętsze miejsca islamu po Mekce i Medynie. Jakakolwiek próba budowy tam czegokolwiek byłaby uznana za wypowiedzenie wojny. Ale mało kto wie, że istnieją już gotowe projekty architektoniczne, by wznieść świątynię obok meczetu, a nawet w innym miejscu na górze Moria, bez niszczenia islamskich sanktuariów. Dyskutuje się o tym dyskretnie od lat. A gdy pojawi się odpowiedni przywódca z odpowiednią dyplomacją i podpisany zostanie plan pokojowy, wszystko może wydarzyć się bardzo szybko. Ortodoksyjni Żydzi wierzą, że Mesjasz przyjdzie wkrótce po odbudowie świątyni. Ale Biblia chrześcijańska jasno mówi, prawdziwy Mesjasz już przyszedł, to Jezus z Nazaretu. I On ostrzegł, że wielu przyjdzie w Jego imieniu. Ostrzegł nas, że będą fałszywi Chrystusowie, fałszywe znaki, a zwiedzenie będzie tak wielkie, że jeśli to możliwe, oszuka nawet wybranych. Pojawienie się politycznego Mesjasza w Izraelu nie będzie zatem spełnieniem obietnicy dla chrześcijan. Będzie początkiem wielkiej iluzji, zwiedzenia poprzedzającego chaos, bo zanim nadejdzie prawdziwy pokój, przyjdzie wielki ucisk. A gdzie będziesz, gdy to wszystko się zacznie? Gdy oczy świata zwrócą się na Jerozolimę, a człowiek zostanie wywyższony jako zbawiciel, rozjemca, wysłannik Boga, czy rozpoznasz zwiedzenie? Czy ugniesz się przed fałszywym blaskiem Antychrysta? Pismo mówi, że dokona on wielkich znaków, że sprowadzi ogień z nieba, że przyniesie obraz do adoracji, że zażąda znaku. Wszystko to jest w Apokalipsie 13. Ale ci, którzy znają prawdę, nie ugną się, bo będą mieli rozeznanie, będą znali prawdziwego baranka i będą wiedzieli, że Król Królów już przyszedł i wkrótce powróci.
Wydarzenia w Izraelu, w tym mianowanie najwyższego kapłana, torują tę drogę. I nie jest przypadkiem, że wszystko zbiega się w jednym czasie. Wojny, pandemie, kryzysy gospodarcze, katastrofy naturalne, odstępstwa prześladowania chrześcijan, rozwój sztucznej inteligencji, kontrola cyfrowa. To jakby świat był przygotowywany do przyjęcia panowania jednej postaci. Przywódcy, który przyniesie szybkie rozwiązania, zjednoczy narody, zaprowadzi pokój między religiami i zażąda uwielbienia. A wszystko zacznie się od paktu, traktatu na 7 lat, fałszywego pokoju, a świątynia będzie tego centrum. I oto szczegół rzadko wspominany, ale niezwykle ważny. W drugiej liście do Tesaloniczan 2, 3, 3, 4 Paweł mówi o człowieku grzechu, synu zatracenia, który sprzeciwi się wszystkiemu, co nazywa się Bogiem i zasiądzie w sanktuarium, chcąc uchodzić za Boga. Użyje świątyni jako tronu. Oznacza to, że odbudowa świątyni, choć jest spełnieniem żydowskiego marzenia, stanie się na pewien czas sceną największej ohydy w historii. Miejsce, które kiedyś było symbolem Bożej obecności, zostanie zbezczeszczone przez tego, który uosabia zwiedzenie. Ale to nie będzie ostatnie słowo, bo wkrótce potem niebiosa się otworzą, a prawdziwy Mesjasz zstąpi z mocą, z chwałą, z niebiańskimi wojskami. I nie stąpa po Jerozolimie jako baranek, ale jako lew z plemienia Judy. Osądzi narody, przywróci swoje królestwo i każde oko go ujrzy. Ci, którzy dali się zwieść, będą płakać, ale ci, którzy czekali z wiarą, zostaną nagrodzeni. Dlatego, drodzy bracia i siostry, to nie jest czas na strach. To czas na czujność, na modlitwę, na poświęcenie. To czas, by badać pisma jak Berejczycy, by znać proroctwa, by rozumieć czas, bo figowiec już zaczął wypuszczać pąki. A Jezus powiedział, że gdy to się stanie, będziemy wiedzieć, że czas jest bliski. Izrael jest tym figowcem, a jego owoce pojawiają się przed nami. Nie lekceważ znaków, nie ignoruj ostrzeżeń, nie daj się porwać zgiełkowi świata. Pan budzi swoich. A jeśli dotarłeś do tego miejsca, to nie jest przypadek. Jesteś powołany do czegoś większego. Jesteś budzony, podczas gdy wielu wciąż śpi. Jeśli więc to wszystko jest prawdą, co powinniśmy robić? Jaką postawę przyjąć wobec tak poważnego objawienia? Odpowiedź znajduje się w słowach samego Jezusa w Ewangelii Mateusza, rozdział 24, Czuwajcie więc, bo nie wiecie, w którym dniu przyjdzie wasz Pan. Świat śpi. Narody są odurzone rozproszeniami, bogactwem, technologią, debatami politycznymi i obietnicami pokoju, które się nie utrzymają. Ale ten, kto ma oczy do patrzenia i uszy do słuchania, już dostrzega. Scena jest gotowa. Profetyczna kurtyna została podniesiona, a my jesteśmy pokoleniem, które widzi, jak wszystko rozwija się przed naszymi oczami. Stary Testament zapowiadał, że Mesjasz nadejdzie. I on przyszedł. Narodził się w Betlejem, umarł w Jerozolimie, zmartwychwstał i wstąpił do niebios, ale obiecał też, że powróci. I tym razem nie jako cierpiący sługa, ale jako zwycięski król. Mianowanie najwyższego kapłana dzisiaj to nie tylko ruch liturgiczny, to profetyczne koło zębate, które zostaje uruchomione. To dosłowne spełnienie czegoś, co zapowiedziano tysiące lat temu. To jakby zegar Boga wskazywał ostatnie minuty przed północą. Może myślisz, ale czy to nie przesada? Czy naprawdę jesteśmy tak blisko końca? Mój bracie, moja siostro, spójrz na znaki. Wojny i pogłoski o wojnach, naród przeciwko narodowi, głód, zarazy, trzęsienia ziemi, nienawiść do chrześcijan, rozrost niegodziwości, miłość stygnąca, fałszywi nauczyciele, fałszywi mesjasze, Izrael, figowiec rozkwitający, najwyższy kapłan, jak za dawnych dni, przedstawiony przed narodem. To wszystko nie jest zbiegiem okoliczności. To konwergencja. Konwergencja znaków. Księga Daniela mówi, że Antychryst potwierdzi przymierze z wieloma na jeden tydzień, czyli na 7 lat, a w połowie tego czasu złamie przymierze i przerwie ofiary. Oznacza to, że najpierw musi istnieć środowisko żydowskiego kultu, a teraz z uznanym kapłanem, gotowymi czerwonymi jałówkami, planami odbudowy świątyni już przygotowanymi, scena jest gotowa. Brakuje tylko głównego aktora ostatniego oszustwa, człowieka grzechu. Ale oto nadzieja. Jezus obiecał ocalić swoich od godziny próby. Ci, którzy do Niego należą, nie zostaną zwiedzeni. Oblubienica będzie gotowa. Kościół zostanie oddzielony od świata. Nie siłą ludzką, ale łaską Boga. Dlatego wezwanie teraz nie jest do paniki, ale do przygotowania, do świętości, do szczerego nawrócenia, do powrotu do słowa, do postu, modlitwy, czujności, bez względu na twoje wyznanie, kraj, historię. Jeśli Duch Boży teraz cię ostrzega, odpowiedz. To duchowe wezwanie.
Nie ignoruj, nie odkładaj. Ten sam Bóg, który objawił czasy Danielowi, który dał wizję Janowi, który strzegł Izraela przez tysiące lat, dziś cię wzywa. Co z tym zrobisz? Podziel się tym filmem z kimś. Z kimś, kto musi wiedzieć, że czas jest krótki. Z kimś, kto wciąż śpi duchowo. Bądź głosem, który budzi. Bądź trąbą wśród murów, bo król powraca. I przyjdzie jak złodziej w nocy, ale dla czujnych nie będzie niespodzianką. Będzie chwałą, będzie nagrodą.